Hallo Lumpen und andere Wapes, ich versichere Ihnen, dass ich heute von dieser Seite von Pupunga mit einem großen P nicht bekifft bin. Razem ze mną jest Manuil
Germanische Schlaufe.
i Dertus.
E, Schweine.
Guten, guten pora dnia, której to oglądasz, widzu.
Okej, no to dzisiaj kolejne moki, ale zanim to parę takich ogłoszeń, bo nie mam gdzie opowiadać ogłoszeń z P D B. Yy, dajcie mi sekundkę.
Bąkli w tym roku już nie będzie.
Przepraszać. E, ogólnie to parę ogłoszeń. Niedawno było spotkanie P D B w Ustce, na którym było, była administracja.
Tylko admini byli.
Tak?
<laughs> Tylko nie admini.
E, sama administracja była na spotkaniu P D B. E, tak, wa- chciałbym tego kondoma bez bardzo serdecznie nie pozwolić, za to, żeś kutasie jebany nie wyszedł.
Bo jeden szeregowy y, nie, poz, nie pozdrowić.
Nie, nie pozdrawiam cię, kutasie.
Chłop dosłownie mieszkał w Ustce i się bał wyjść na spotkanie.
No.
A właśnie, Aristorura.
To, e, tak, pozdrawiamy Ariska.
Tak, pamiętajcie o tym.
Arisek, pozdrawiamy cię. E, o,
Ma... Tak na Wikingu de Gerata.
i, I ten, i pamiętaj, żeby się nigdy nie złosić, jeśli coś się dzieje. I przede wszystkim nie zwalać na mnie, Manuila i Dertusa.
I Netrusa.
E, tak, i...
Wszystko wina Hubina.
To... Uku...
Co złego to nie my.
Tak, co złego to nie my. I ogólnie tak się zastanawiam, czy by nie złożyć jakiegoś kanału na ogłoszenia o tym, co się dzieje. Bo byłoby to ciekawe, bo ciągle się coś odwala u nas śmiesznego, ale, ale rzadko możemy to powiedzieć. Dobra.
Zróbmy kanał.
Osobny kanał na Funny Moments jakieś nasze z Discorda, czy coś z Gartic Phone'a, czy coś.
Zrób ogólnie jakiś taki gówniany kanał jakiś, dobra, zobaczymy, co tam się zrobi.
No. Dobra, przejdźmy do pierwszego moka. Yy, pierwszy, zacznijmy od Hubik Sonika. Jest to... Zobaczę.
Debilu, ty napisałeś Hubok Sonic.
<laughs> Boxonik.
Ja pierdolę.
Boxonik, kurwa.
Hubok Sonic.
Hubok.
Box.
Nie no, zaczynamy podcast już kuźwa profes- profesjonalizm level yy, kutas kozła, nie?
Boxo. Hubo. X.
Hu-
O, Nick.
Hubo X Onik.
Hub, Hubok Sonic.
X, Onik.
Dobra.
Box.
Hubo X Onik. To jest Hubo i
Yy, na...
Chuj box, Onik.
Onik. Hubo i Onik.
Hubok Sonic opublikował moca i nazwał go Nowy Moc, więc no nie ma jakiejś nazwy.
Onix.
Jest przedstawiona tylko jedna fotka.
To półtora żelaza, z tyle co pamiętam.
No to żelaza, ale imienia chyba żadnego nie ma, nie?
Chyba to rdzy.
To rdzy.
To, to jest, to jest stary moc. Pamiętam, jak go Hubi składał. Ma ręce mojego Toa, <laughs> nogi kurwa Krakuły. Z udami tu jest.
No, a ta maska to czyja to jest? To jest jakaś customowa? Hero.
To jest, to jest ta ma maska Tachumistika w przerobionej formie.
Nie, jakiś kanał.
O ludzie, a to jest maska rzeczywiście.
Internety mi wyjebało. Przepraszam na chwilę. Ej, nie mam pojęcia, co mi Discord odwala znowu.
Znowu
Nie wiem, rozłącz... Nie wiem, wylogował mnie z dupy. Dobra, kontynuujmy. Okej, my mieliśmy małe problemy techniczne.
streama włącz.
A, przepraszam. Yy, miałem jakieś problemy techniczne, wyjebało mi z Discorda tak nagle, nie wiem czemu. Yy, postaram się to wyciąć. Yy, no taki...
Pierdoliło, wypierdoliło cię z kapci jak mojego kolegę po bolszewskim mefedronie.
Netrus nasikał na kable.
Okej.
To jest wina dlatego, że... Dlatego, że ten... Że Netrus nasikał na kable.
Yy, czekajcie, nie ma takiego elementu fizycznie jak yy, biała hał, nie?
Nie, nie istnieje.
Nie no, ty.
A, czyli taki troszkę cheaterski.
To jest, to jest imaginacja jego umysłu.
No, można powiedzieć. Nie no, to jest
Ale
Ten miecz
studio.
te, te dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent elementów, z których jest wykonany ten Toa, nie istnieje w tych kolorach.
taka, miecz to jest ten taki, no.
No właśnie na przykład ten łącznik, ten co łączy miecz, ten brązowy, nie ma takiego odpowiednika brązowego, nie?
Yy,
Ale to jest studio tam. Hubi se może
No.
to może, ta, yy, ten, yy, ten miecz, jak taka pi-, ryba piła.
robić co chce.
Pozdrawiam Zenka Miecznika.
O, pozdrawiamy Swordman, Zack Swordman, GigaChat.
O, Zenek Miecznik. Zenek Miecznik, jesteś naszym idolem.
Odzywaj się częściej.
Tak, odzywa się częściej i nagrywaj filmy. Powo-
Nagrał ostatnio, oglądaliśmy z Netrusem.
Nagrał coś nowego?
Tak robił unboxing przycisk, przycisku na sto subskrypcji.
Ty, jak on zbił sto subskrypcji, jak on nagrywa raz na pół roku?
No widzisz, to jest magia Zaka Swordmana.
Ja pierdzielę. Nie no, on tam...
Dobra, dawaj.
To już sto trzydzieści subskrypcji.
No...
Dobra, wracając do moca, jak na mnie taki, no, przeciętniako średniak i tyle.
Jest...
Taki typowy, to jest taki typowy Hubi moc.
Jest fajny nawet.
Tak.
Hubikson coraz lepiej buduje. Uczy się.
Hubok Sonic.
Hubok Sonic, tak.
Hubok Sonic. No właśnie, Hubok Sonic.
Dobra, przejdźmy do następnego moka. Jest to revamp Takanuwy w stylu Nidikiego zwycięzcy konkursu, czyli... A tego, a nie, nie tego Fneziego fajnego, tylko tego obrzydliwego, co wygrał jakimś cudem konkurs na Nidikich u Duck Bricksa. Taki...
Kaczka Kloca.
Mam, mam go, mam ten model, stoi za moimi plecami.
A, Kaczyński.
A to jest dosłownie recolor tego Nitikiego na biało.
A ja swój...
Zmiana kosy na ten, na jakiś nóż.
Właśnie broń, broń taka dziwna.
I ten, wszystko. Nie wiem, bo to jest jakiś model nieistniejący. Hubi po prostu zrobił tego, <laughs> cykanowę na szkielecie Nidikiego.
No to jest właśnie takie ciekawe, że niby fajnie to wygląda, ale fizycznie tego za chuja nie zbudujesz.
No. No
Dobra.
Mógłbym mu zmienić chociaż te naramienniki.
dobra, dawaj dalej, bo to jest recolor i to daj dalej.
No. Yy, Takanuwa... A nie, to jest jego selfik. Numer dwa. To jest jego selfmoc? Myślałem, że to jest Takanuwa na początku. Tylko ten...
No.
Hubi, Hubi zmienia ten, Hubi zmienia selfie częściej niż niektóre dziewczyny <laughs> majtki.
Majtki.
A, okej. Okay. Średnio trochę widać cokolwiek z tego zdjęcia. W sensie czarno-białe jest. Nie wiem, czy wy coś...
To jest, to jest też, to jest, to jest też ten Nidiki, tylko że mu wymienił ręce.
Tak, ma inne po prostu ręce.
No.
I ten, i, i, i te pancerze Ilika zamiast pancerzy metru.
Miotacze na ramionach.
No, są miotacze?
Taki metru, chłop.
No te zamor.
A na ram... A tutaj, bo powiedziałeś na ramionach.
Nie zamor, e, na nadgarstkach, kurwa. I to nie są zamory, tylko takie, n, kurwa, jak to się nazywa? Fornax launchery.
O.
Tak, ten. I to, zobaczcie na te kulki, one się nie trzymają tych, tych <laughs> launcherów.
Yy, właśnie Hubik Sonic, jak używasz studia, to postaraj się bardziej robić te moki takie, że zbudowałby się w prawdziwym życiu, nie?
Budowalne.
W sensie możesz, ale wiesz...
Pamiętaj, kolizja zawsze włączona.
Takie... Tak, kolizję zawsze włącz, bo słyszałem często opinię, że twoje mocki nie dałoby się ich zbudować, mają kolizję złą.
No clipping.
No.
No ale dobra, dawaj dalej.
Dobra, przejdźmy dalej. Jest to, dajcie mi chwilę, sprawdzę, jak on się nazywa. Szybciej, schneller jeden.
O, Fnez...
Makut... Makuta Skojol.
To jest Fnerz.
Makuda.
Fnerz.
Fnez.
Fnerz zrobił Makuta.
Flash. Flash, tak.
Fnesz.
Kojol.
Fnerz.
Fnesz. Fnesz.
Pokażę wszystkie fotki jego.
Fnerz. Flash.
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 Właśnie, Flash był fajny, oglądałem go.
Frajer.
Podoba mnie się. Nie skacz tak tymi fotkami jak zwykle, kurwa.
Ale ja pokazuję wszystkie fotki.
Ładny ten. Ten. Miserix, kurwa, to skoczył.
Tak, Misterix, mówię, że to jest Kojol.
On ma taką... No on ma taką, jak to powiedzieć, bojową sukienkę.
Wyślij ten żółć. No taki fajny, ale ten żółty tak się trochę wyróżnia. Możesz mi
No.
Jeszcze jak.
wysłać te żółte elementy. Złoty szprej kupiłem ostatnio.
Tak, bo nie chciałem Limonero... A, bo dobra, to jest historia na inny dzień.
Na inny dzień. Nie wiem, co ty powiedziałeś. Chciałeś. Taki fajny ten.
No.
Zbudowałbym se. Może ten. Fajny Makuta.
A tutaj porównanie z Ikaraksem.
Koczola
Jakim Ikaraksem?
to jest Antros.
A, Antrozem, przepraszam, czego mi się myli.
Antros Cipsku.
Antros...
Alternatywny, za bardzo alternatywny Ikarax ci wszedł.
No nie wiem, Antros i Ikarax mi się ciągle mylą.
To, to jest alternatywny Antros.
Alternatywny Ikarax ci. Alternatywny Ikarax ci wszedł na banie przez Dartusa.
Tak.
No.
No, no kuźwa, bo jak widzę Ikaraksa, to nazywam go Antroza. Jak widzę Antroza, to nazywam go Ikaraksem.
Hashtag alternative Makuta Lives Matter.
No. O ludzie, to trawa była piękna.
No, ale generalnie ten mocek taki bardzo dobry z gatunku.
No,
I z gatunku
Taki,
Frenzy, jak już mówiłem
mógłby
taki troszeczkę,
na dwóch poprzednich podcastach.
Andros mu zrobić maskę.
taki, taki troszeczkę n-wordowy.
No taki trochę ten, taki trochę,
No taki.
O.
taki trochę garnuch z niego.
No. A wiesz co?
No jasnej grzybni.
Ja zrobię tak, żeby Pupunga...
I takie azjatyckie wstawki.
Ja zrobię tak, ja zawsze mam taki zwyczaj, że zawsze jak Pupunga nagrywa odcinek, to ja mu generalnie daję po, po, powód do montowania.
Nie mów tego! Nie mów tego! Nie mów tego.
Nie.
Nie będziesz musiał montować.
<laughs>
Kurwa. Chyba jedenasta czterdzieści.
<laughs> Nie. Pamiętaj, żeby to zmontować.
Zapamiętam, specjalnie sobie zaznaczam to na operację Stomonko ty... Jednej! Zapomniałem.
Smolko.
Tak się nazywa nasza grupa adminowa, Stomolko ty chuju.
Wytniesz to.
Tak, bo zban...
Niger, niger.
Pozdra- właśnie, pozdrawiamy Stomolkę bardzo.
Kurwa. Pozdrawiam cię. Odbanuj Dudula, Dorka i Manuila, dobra? Buziak.
Ale przecież ja nie jestem nigdzie zbanowany, debilu.
A ty nie byłeś zbanowany na Messengerze?
Ale wyleciałem tylko raz, a to była środa, a w środę zawsze im odpierdala.
A.
<laughs> Czemu jest środa, bo to Wednesday, kurwa.
Środa popielcowa. Dobra, przejdę do następnego moka.
Kurwa.
Jest to... A nie, to jest jeszcze porównanie z jego tym y, Artaką. Następnym mokiem jest...
Nie, bo on, on mu kradnie maskę teraz.
Ten mok to jest jedno wielkie cudo. Jak, jak się nazywał ten faraon mumia?
Ja się...
Z, yy,
Tutenchamon?
Ja nie oglądałem.
Onanhutep. Onanhutep.
O, Omanhutep.
Ja nie oglądałem Kapitan Bomba, więc nie znam się.
Kapi- filmu Kapitan Bomba Zemsta Faraona.
Ale widziałem, jak on wygląda.
Nie, ogląd- nie oglądałeś Kapitana Bomby nigdy?
Oglądałem, tylko że nie widziałem tego filmu.
A, on, film był bardzo fajny, ale trochę mnie zakończenie jego... Dyk, nie wiem, trochę... Liczyłem na coś więcej. W sensie, wiesz, zakończenie Kapitana Bomby i...
Stary, to ja na każdym tym, <laughs> jak ja na każdy film, na który idę, mam takie liczę na coś więcej.
Nie wiem, ja tak miałem na przykład, jak poszedłem na Flasha, to mnie strasznie zawiodła końcówka.
Jezu, Ant, Ant-Man był chujowy. Dobra, wracając do moca, bo tutaj mamy repertuar kina. Co tam fajnego obejrzałeś ostatnio? A tutaj trzeba moca zrecenzować.
Mm. No.
Taka morda fajna, taka spleśniała. Czy ona jest na plastelinę zamontowane, te oczy Boroka?
Nie. Jaką plastelinę? To jest... Nie wiem, co to jest. Ale kuźwa, jak ja zobaczyłem tego moka, to myślałem, że się popłaczę. To jest to piękne. Kuźwa, dzieciństwo mi się przypomniało.
Popłądzasz stanął.
Tępy chuju.
Dobra, przejdźmy do... A w ogóle nie wiem, czy widzicie, to co on trzyma w łapie, to jest rdest. Bo on ogólnie lubił rdest wpierdalać w filmie.
R D S.
O nie, to C C B S. Ale to nie moc bąklowy, więc akceptuję C C B S w takim razie.
Tak, gdyby był moc blokowy, to co? To byś go zwyzywał.
Tak bym go zwyzywał, bo nie lubię C C B S.
To powiedz, że self-mock Talona Henetrusa jest chujowy, bo jest cały z C C B S-u.
Nie, te Surf Mocny Trusa nie łączy G jeden z C C B S-em. Wygląda estetycznie.
A. Dobra, przejdźmy do następnego moka. Jest piękny, bym mógł gadać nim godzinę, ale trzeba przejść. Jest to... A, to są ci, wiedźmaki. Vesemir, Geralt, a gdzie jest kuźwa mój ulubieniec?
Dź- Też Lamberta lubisz?
Z tej trójki. No Lambert jest największym gigaczadem tam, on jest taki zajebisty.
Lambert, Lambert. Chuj, kazałem mu zbudować Lamberta, ale nie zbudował. Jeszcze tak chciałem zwrócić uwagę na to, że to, to jest Gerald, a nie Geralt, a nie ten.
Geralt.
Geralt, Ge, Ge, Geralt, <laughs> już mi się kurwa myli.
Przecież tam pisze Gerald.
Gerald, czekaj, Gerald.
Kurwa, potka gdzieś ty wlazła.
Bo mia... Gdzie... Coś się pojebało mi. Jebany Geralt musiał sobie kurwa ustawić taki nick podobny.
Pozdrawiamy Geralta. Pozdrów Aliska ode mnie, a już go pozdrowiliśmy.
Talia os.
A, bo... O ludzie, jakie to jest suche. Ja pierdzie.
Suche niczym, suche niczym rura Arisa.
Właśnie, napiszcie w komentarzach, jaką graliście talią, talią w tym, w Wiedźminie, jaka jest wasza ulubiona talia. Jaką...
Eskel, talia os. No takie fajne te przeróbki, powiem, w mocach.
No.
Tylko nie wiem po co ich robić z nich Wiedźminów.
Ale to są rewampy, to nie są prawdziwe te... Znaczy nie wiem jak ten tutaj gnojek.
Wiedźminy.
Ale śmieszne to jest, no. Co to tu robi?
Co, co, co robi?
Sk- skąd to się tu wzięło?
<laughs> Co jest? Co to było? Co to jest?
To jest...
To jest Stalin.
To jest Stalin. Co on tu robi?
Skąd on się tu wziął?
Co jest kur-
Ja go tutaj dodawałem.
To pewnie... Przecież Netrus pewnie ci zrobił trolla.
Kurwa, co to... Albo to Netrus, albo to ja się jak zwykle zjebałem. Dobra, przejdźmy dalej. No tutaj... Ale kuźwa, Frenzy, gdzie jest Lambert?
Stalowy człowiek.
Stalowy człowiek.
Lamberta musi być Gresz.
Tak, grysz Lambertem. Ja, ja, a w ogóle tak z ciekawości, jaką talią graliście w Wiedźminie?
Ja nie grałem w Gwinta, moim zdaniem bardzo nie, nie lubię karcianek.
Też nie grałem,
Ej, nie no, ej, nie no, moim zdaniem Gwint to jest jedna z najlepszych y, tych y, minigierek takich w grach.
też nie grałem. O,
Z dwu.
pamiętam, jak grałem w Gwinta w Wiedźminie trzy, to mi wyjebało kompa. Musiałem trzy razy grać tą samą partię.
Maniek zrobił Z W, yy, ale nie no, Gwint mi się bardzo podobał.
Cięcie będzie.
Macięcie.
A jak nie będzie cięcia, to ci jaja utnę.
Niemcy.
A, już wróciłeś?
Dobra, już po, po, powrót po przerwie.
Dobra, powrót po przerwie. Lecimy w takim razie z następnym mockiem. Yy, a tu jest jeszcze jedna foćka. Tutaj.
Taka klatopa, jakie koła.
Yy, kto, kto nim był?
Gąsienice. Te, nie, nie rozumiem u tego. Tych gąsielnic, gąsie...
Eskel.
Gąsien... Zawsze miałem problem z tym wyrazem.
Jakim?
Żeby nie wyszło.
Gąsienica?
Nie pamiętam, które to były, które to były robaki, a które to były te, te gówna na koła.
Dobra, lecimy dalej.
Gąsielnica to chyba była L, to przez L to były te, te od adios rysunki.
No, adios rysunki. To jest Ataku Tytanów.
Taki
Kuźwa, macie, jak ona się nazywała?
domyśliłem się. Jakiś tytan tam.
Yy, Wózek Titan, to była ta baba, bo wy nie oglądaliście Tytanów, nie?
Ja podar.
Nie.
Nie, ale oglądałem streszczenie kiedyś. Mniej więcej rozpoznaję po patrzeniu na nie.
A. Yy, powiem tak, anime spoko, ale ludzie się za bardzo nim spuszczają.
Jak nad całym anime. Wszystko co jest anime. To jest, to jest dosłownie ten mem z tym incelem. Coś, taka mina taka smutna, anime coś i już taki podekscytowany.
A no, wiesz co, nie wiem. Yy, dobra, następny to jest yy, Warham... Wojmłotek Tytan.
To jest Lancer.
Kurwa, mać, wszystko musisz z Fate'em kojarzyć.
No ma Gaybolk w ręku.
Ty jesteś gej. Tam jesteś gej.
O, Pupunga będzie musiał znowu mocno montować.
On krzyczy Gaybolk.
Tego nie trzeba montować, to, że go gejem nazwałem, to coś złego. No bo zaznaczę na wszelki wypadek.
Tak. <laughs> Gaybolk, kurwa.
A, dobra. Następny to jest chyba ten dzieciakowaty. Tak, to jest dzieciak Titan. W ogóle nie pamiętam, kim był dzieciak Titan.
Dzieciakiem.
Był dzieciak Titan do cholery. A, chyba wiem kto, dobra. Następny w takim razie dajemy ten. Jest Pupunga! Pupunga Nowa Gwinea.
No taki, taki fanacik od Adiosa, tak, bo już...
Gratuluję. Taki śmieszne.
A już Landryna mnie dawno, chyba dwa lata temu nazywał Papuga zamiast Pupunga. I wracają mi flashbacki z Wietnamu.
A to jak ja, to jak ja robiłem ten, jak ja robiłem archiwizację Love Cave'a, to mi się nie chciało pisać i, i, i mówiłem po prostu do Google'a. Google jak zawsze jak pisał Pupunga, to mówił papuga.
Ja pierdzielę. Ta, tak samo jak y, robią ze mnie żarty, że jestem kuźwa Erie tylko y, dwa tysiące trzy. Jeśli, nie wiem, jak gdybym jakoś przyłapał, że tak do mnie mówi, to bym go udusił.
No to tak. R dwa tysiące trzy.
Potrzebuję cię w tym voice chacie, ale potem wypierdalasz stąd. Dobra, mamy tutaj kolejną papungę.
Taka spokojna, to już chilluje z blantem na sznurze.
No, tak, gigancior, gigancior. Dobra, i przejdźmy do następnego mocka, jakim jest Dinuś. Czekaj, jak on się nazywał? Yy, nie...
Czemu ty, czemu ty zrobiłeś takie coś, że był Fnezi, Adios i znowu jest Fnezi?
Ja to losowo daję.
To jest ten, to jest złotoskóra istota Fneziego.
Mm, to fuzja z Kagdi z żółtaczką. A, rzeczywiście, nie domyśliłem, że to jest ta postać.
Wow, inteligencja. My to, my to, to inteligencja.
Dobra, ty i...
My to, my to, patologia.
A ty i gadanie o inteligencji, Limoner.
Jacek Kurski, chuj ci w dziąsło.
Dobra, przejdźmy, zobaczmy sobie te wszystkie focie. Taki ogólnie, no fajny mocyk.
Gdzie to ma...
Taki łeb, taki jak to Kubik Sonic powiedział, że ten
Gdzie to ma...
Ładny.
łeb taki,
Strasznie mi się to kojarzy z tymi smokami z Ninjago.
powiem tak, taki tani jest. Jak to powiedział ten, jak to powiedział Fnezi, on jest tani, bo używa tanich elementów ze złota.
Jak...
I to można powiedzieć, że to jest plus tego moca. Jak wygra, to tam ludzie nie wykupią elementów do brutaki, bo ten moc będzie tani.
Powiem tak, z... jak można mieć problemy ze złotem?
Taki este- estetyczny. No teraz Bricklink będzie miał problem, bo wykupiłem wszystkie złote pod brutakę.
A.
Estetyczny. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda mój brutaka obok niego. Pewnie jest dużo wyższy ten moc.
Nie wiem, może się kiedyś zobaczymy z Fneziakiem, to pokażę swoje moki.
Trzeba pojechać do buszu, do Dorka.
A, do buszu.
Najpierw.
Kurwa, deszcz mi pada. Mam nadzieję, że nie będzie tego słychać na filmie.
Nie słychać.
Dobra, mam nadzieję, że nie słychać. No tutaj jest jego fotka z
Red right hand.
O i We Wesona.
Wizonem. To ma jakieś...
Wesona będzie atakować. On ma problem do Wezona.
To ma za jakieś... A co to skóra istota chciała zaatakować Wezona?
Wezon, nie wiem, po, podsze- podeszła do niego i tak powiedziała, masz problem, a, a Wezon usiadł na ziemi po, i ten. I się zaczął zastanawiać, czy ma problem. I to jest właśnie ten kadr z komiksu, kiedy ona go pyta, czy ma problem.
A. Ja tam komiksów nie czytałem za bardzo.
Potem Wezon powiedział, że nie ma problemu i wskoczył na plecy i ją zaczął dźgać tym nożem, tak. I powiedział, że nie ma problemu, że on jest tylko królem Grochowa.
A.
Jezus.
Potem wsiadł, potem wsiadł do tego, do szerszenia i odjechał z resztą chłopaków.
Szerszenia. Dobra, przejdźmy do następnego mocka. No ten smoczek jest dwa. Każdy jest naprawdę fajny, mi się podoba. Yy, jest taki, no...
Taki, taki estetyczny ten Wezon, taki, taki trochę zrewampowany, taki trochę nie.
O.
Taki trochę setowy, ale, ale jednak dodał coś od siebie.
A nie, no podoba mi się.
<laughs>
O.
dwa na dziesięć nie polecam.
A wiesz co, idź w piździ, nie następny mocek.
Za dużo C C B S-u.
Od dwie fotki naraz dałem.
Powiedziałbym, powiedziałbym, że za dużo C C B S-a, ale, ale ten, ale sam moc taki o, fajny.
Yy, Eliminator.
To jest, o, nagle English.
A to był ten, co miał... To był ten cyce, ten co miał cyce z Pakary.
To jest,
Czy tam z kranu.
tak, Geret się nad nim spuszczał. Nad czym się, nad, Geret się spuszcza nad każdym najbardziej chujowym mrocznym łowcą. To był akurat ten jeden z bardziej udanych mrocznych łowców. Tutaj Fnezi go zrobił.
No.
Powiem tak, wygląda fajnie, tylko że mnie tam ten C C B S gryzie jak zwykle. No, tutaj
A ty się przypierdoli wszystko, co ma C C B S. Jeden w jednym.
moc byłby dobry, ale C C B S jest. Usunąć C C B S, moc będzie dobry bardzo. Fnezi, kup se namiot bezcieniowy.
O.
Zgłoś się do mnie, to ci link dam. Będzie ci łatwiej zdjęcia robić, a nie wreszcie to nie będzie półka w kiblu.
To jest taki szarżujący. Kim jest w ogóle Eliminator? Bo ja nie tam...
Mrocznym łowcom.
A, okej. Sorry.
Zabił to Amangaj.
O.
Pupunga już, Pupunga już nie umie w Bionicle.
No bo kuźwa macie, a nie wiem, mnie jakoś bąkę znudziły po jak... jakiegoś, nie wiem, dwa lata temu. Na początku strasznie bardzo lubiłem Bonkle, ale potem jakoś tak wolę system. Pewnie masa masa osób, które teraz mnie ogląda, będzie najchętniej by mi wbiła widły w plecy.
O nie, Pupunga zdradził Bonkle dla systemu. Ukrzyż, ukrzyżować. U-, ukrzyżować, ukrzyżować, ukrzyżować.
Powiedzieć za jądro.
Wiesić, włożyć w kurę.
Ale wraz z Dorkiem, który się, wraz z Dorkiem, który się sprzedał dla kurwa Warhammera.
Tak, z Dorkiem też. Z Dorkiem też. Ja się jeszcze nie sprzedałem niczemu, ale jestem bliski.
Ale co ja się sprzedam? Ja tylko... Słuchaj, to też jest Lego. Warhammer to nie Lego, ale system to Lego. Bonkle też Lego.
Ale, ale ten, ale systemowcy nie lubią się z bąkami.
Nieprawda, system, system to nie, system to nie Lego.
A, okej.
<laughs> Nie Lego.
<laughs>
Dobra, bo zaraz wojna wybuchnie w komentarzach.
To jest dosłownie, to jest, Tak, bo ten bez śmiechu, bo systemki zawsze się prują o Bionicle, że to nie Lego. I to teraz na odwrót.
No, system to nie Lego.
Szachmat, kurwa, karta Uno.
Znaczy wiesz co, mi trochę bardziej przeszkadza to, że bąki się niezbyt opłaca kupować, bo są strasznie przecenione.
To tak.
Przecenione? To dobrze.
One nie są drogie.
Pozdrawiam Bionicle World, który zrobił monopol na bąkle i ustalił im ceny tak kosmiczne, że nawet zwykły ten, zwykły yy, kanistrowiec kosztuje co kiedyś tyle Tytan kosztował. O, konfrontacja z Axonem i jego potężnymi sandałami.
Dały.
Ale to jest setowy Axon, nie?
No wiem, to setowy.
To masz takiego przerobionego z takimi jakimiś dziwnymi kuźwa laczkami z rogiem.
No te, no te laczki fajne takie są. Ja
Ta, te
Dobra.
zainwestowałem w laczki.
twoje to mają taki róg i przez to y, pan y, Axon jest horny, ten twój.
Siekierson.
Ale, on, ale ten oryginalny też ma takie, takie kujki na, na tych, na piętach. Tylko Dorek ci jakiegoś upośledzonego wysłał. Tego miałeś wersję niekompletną. Twój Axon jest Aksofem.
Dorek cały.
Twój Axon jest Aksofem, bo nie ma tego. Aksa.
Dobra, przejdźmy do następnego mocka. Jakim je? A nie, tu jeszcze jedna focia.
A kolejny, kolejny eliminator.
No. A nie, to już koniec.
Fajne. No.
To już koniec.
To już koniec? Co tak szybko?
Tak.
Punga?
E, bo ten, bo ogólnie muszę tak przeprosić, bo nie każdy pewnie kto ogląda to jest na P D B, ale mój internet jest taki gówniany, że pół godziny film mogę wrzucać kuźwa dwie doby, a jako że chodzi o to, że mój internet jest bardzo słaby, nie mam światłowodów i filmy wrzucam bardzo długo, dlatego dzielę podcasty, które trwają półtora godziny na na przykład trzy pół godziny, aby nie wrzucało się długo, żebyście nie musieli długo czekać.
O. Bóg.
I myślę, że
Masny kutas, wielka dupa.
prowadzić, jeszcze prowadzić podcasty z kimś takim, nie? Dobra, w takim razie ja się będę powoli żegnał. Ja byłem Pupunga, tu był Manuil, tu był tak, limonkowy chuj.
Limonkowy chuj.
Tu, tu, Bla- tu Blazer bardzo lubię jebać Gilgamesza i cesarza Nerona. Bo, pozdrawiam.
Szeregowe Fifi, ty kondomie, następnym razem masz wyjść. I ten, i jeszcze ogólnie
Albo nasramy ci na podrzwi.
tak. A propos Bąkli z Pegbowic, to nie martwcie się. Dzisiaj od czternastej siedziałem nad bąklami do dwudziestej trzeciej. Obecnie jest godzina półno, czterdzieści siedem po północy. Więc nie martwcie się, speedrunuję bąko jak pojebany. Tao Hedetrus wam może to potwierdzić. Yy, Negus, tak?
Nygus.
No i
E, więc postaram...
<laughs>
Ja.
Posta Kurwy jebane.
Man.
Kurwa mać, zaznaczałem minutkę. Nie no, nie dojdę.
Tak się nazywa czarny Spider-Man.
Jak tu ci łeby wysłuchać, jak wy takie farmazony? Gorzej on niż Mapol.
Zmienia ludzi w czarny.
Co wy gadacie? Mapol jest bardzo logicznym i merytorycznym człowiekiem.
Dokładnie.
Tak, i przemyślenia o życiu są po prostu urocze.
Yy, dobra, yy, więc oczekujcie bąki tak dziesiątego sierpnia. Gdzieś.
Pozdrawiam, wasz ukochany
Żydzi.
Yy, a ty, a ty chwilowe śleki.
Żyd.
No, dobra, siemano.
Siema.